Rojalek, Stefciu, Rojalka wcina. Nie, Stefano, ale to wieje, co? Wichura jest, nie? Siemaneczko, Mario, siemanko. Dzień doberek, dobry wieczór. Co ty się tu boisz? Nie bój się. Siema Guben. Siemanko Miłość, dzień dobry Rysiu, dzień dobry Mariusz, siemanko, dzień dobry Anka, siema Częczen, siema Harnaś, siema Rafał, siema Adaś. Dzień dobry Garcia. Dzień dobry Radziu, siema El Gringo. <laughs> Siema Łukaszek, siemandero. Cześć Elcia, dzień doberek, jedz Stefan. Dzień dobry Kuba, siemanko. Dzień doberek. Jak nie zrobicie 34 łapki, tylko 8, to ja się w ogóle nie przyłączę. Już więcej nie będę live'ów odpalał. Siema Sławciu. Dzień dobry Łukasz, siema Jolcia, dzień dobry Karol, dzień dobry Iska, dobry wieczór Miras, siema Rafał, siema Piotruś, dzień dobry Adi w terenie, dzień dobry, Stefan jest rozkoszny, dawać łapki, a nie tam Stefan. Siema Paweł Krewetka, siemandero, dzień dobry Królu Złoty. 45 osób, oni tylko 27 łapek. Co tam Skinol opowiadał? Trzeba było wejść, zobaczyć, jak było ciekawie. Dzień dobry Sabrinko. Jak było ciekawie. Kurde, super wykład. Stefan jedz, nie czaj się. Stefan jedz, nie czaj się. Stefano Italiano. Dobry wieczór, witamy serdecznie. Dobry wieczór, witamy serdecznie, żeby mi się tylko tutaj na Wi-Fi nie przyłączało. W Wejherowie jest ciemno, jak idę za przykładem tygrysa coś zrobić do jedzenia. <laughs> Czyli można, pewnie, wszystko można. Wszystko można. Słuchajcie, chciałbym wam podziękować za obecność na tym live i od razu dać takie małe wyjaśnienie. Był wykład, byłem w bibliotece, także no niestety nie mogłem, dzień dobry, <laughs> nie mogłem z wami jakiejś tam robić konwersacji, czy odpowiadać, czy coś, no bo to było show Skinola, po prostu Też widziałem, że nie mam opcji pisania komentarzy. Miało to być troszkę inaczej. Ja się trochę spóźniłem. Troszkę, znaczy spóźniłem. No byłem od samego początku, ale troszkę za późno, bo chciałem rozstawić kamerę i potem na telefonie sobie na spokojnie, wiecie, live by leciał z kamerki, a ja bym sobie na telefonie siedział i chciałem odpisywać na te wasze komentarze, ale jak przyszedłem, a byłem dokładnie, wykład był na godzinę 17, ja byłem za dwie chyba, no to pełna sala ludzi, pełna sala ludzi i już nie chciałem się tam pchać, po prostu na spontanie odpaliłem, siema Aras, odpaliłem telefon i leciało sobie tak z telefonu, nie? Dlatego dla wszystkich, którzy tam nie widzieli moich facjaty, którzy pozdrawiali, którzy tam pisali, ja wszystko widziałem, co było, co się działo. Dziękuję, Adaśko. Wszystko, co się działo, widziałem, byłem na bieżąco, no ale mówię, no ktoś prowadzi wykład, to ja nie będę tam fanzolił i wiecie, czegoś gadał, nie? Ale kurde, Radziu, dziękuję, El Gringo. <laughs> Dziękuję ślicznie, ale no kurczę, fajnie, ja wiem, że co niektórych to wcale nie musi interesować, nie musi interesować historia Wejherowa i historia wejherowskich mostów, nie musi interesować to, co było kiedyś w Neustadt Westpreußen, ale chociażby, no powiem wam, Skinol człowiek, który jest tu gdzieś na kanale, się przejawia, są te filmiki i jest wam bardzo dobrze znany. No zobaczcie, dokonał odkrycia na skalę międzynarodową. Dokonał odkrycia na skalę międzynarodową. Dzień dobry, Justynę, nie będąc żadnym profesorem, docentem, ani niczym, po prostu, dzień dobry, Wiesiu, będąc mega ogromnym pasjonatem historii. Siema Alex, dokonał odkrycia na skalę międzynarodową. Odkrył, że w Wejherowie znajduje się najstarszy żelbetonowy most w Polsce. No to wiecie, no fajnie, fajnie, tak jak oglądaliście. Tak jest, Pawełku. Tak jak widzieliście, ten wykład nie był typowym wykładem, zresztą tak jak ja wam mówiłem, te nasze filmy odnośnie tych wejherowskich historii, dziękuję, Mario, są, no nie są takie typowo, mówię, Discovery, National Geographic, typowo wykładnicze. To są filmy robione z jajem, tak samo widzieliście wykład, który robił Marcin, też był robiony z pewną dozą takiego humoru i to ludziom naprawdę się podoba, bo ludzie siedzieli zaciekawieni, słuchali tego. No Mistrzostwo Świata, dla mnie Mistrzostwo Świata. Stefan, żałuj, że nie byłeś. <laughs> Stefan, żałuj, że nie byłeś, byku.
No kurczę, i fajne historyjki, wiecie, koło mnie siedziało dwóch chłopów, to słyszeliście, co żeśmy gadali, bo ciężko było tego nie usłyszeć, ale atmosfera nieziemska, ludzie zainteresowani po tym całym wykładzie, wiecie, tam gratulacje dla Marcina tego, ale oczywiście mi też się troszkę dostało miłych słów od ludzi i powiem wam, że taki bananek, lekki bananek, lekkie rumieńce są, bo kiedy na bursztyn jutro chyba chcemy z Urszulą jechać. Lekki bananek i lekkie takie, wiecie, no podłechtanie, bo <laughs> okej. No jest, skoro wiecie, ludzie, którzy przybywają do biblioteki słuchać takich prelekcji na temat jakichś tam rzeczy historycznych, wiesz, patrzą się na ciebie, mówią, podchodzą i brawo Adi, super robota na kanale, naprawdę zarąbiście się to ogląda, róbcie tak dalej, trzymaj tak dalej, robisz naprawdę fajną robotę dla naszego miasta. No to kurczę, jak tu nie być, wiecie, jak tu nie być jakimś tam troszkę takim He-Man, nie? <laughs> He-Man, nie? Naprawdę, powiem wam szczerze, bardzo miło, bardzo fajnie. Ja się cieszę się, że mam takiego kolegę, z którym no, jest fajny kontakt. Mówię, w sobotę idziemy kręcić odcinek nowy o wyzwoleniu Wejherowa, bo już niedługo 12 marzec. <laughs> Ta, nie chcę, Mario, nie chcę. Ja tu wolę być sobie zwykły Adi i to wszystko. <laughs> Jak tam ktoś już pisał, bo widziałem, że się mała, mała kolbiarka włączyła, że kiedy nowa reklama rowerów, już niedługo, już niedługo, prawdopodobnie w piątek. I nie roweru, tylko czegoś fajniejszego. Także o to też się nie musicie martwić, na pewno będą rowery, będą inne rzeczy. <laughs> Ja o wszystko, siema Juli, o wszystko zadbam. Mówię, to jest, dla mnie to jest coś fajnego, dla mnie to jest mega sposób na spędzanie wolnego czasu, mega zajawka, uwielbiam to robić, uwielbiam kręcić filmy, uwielbiam pokazywać, uwielbiam... Najbardziej lubię pokazać to, co jest związane z moim miastem, żeby gdzieś to się zapisało, żeby gdzieś tam to zostało na tych... Ta, reżyser, producent, nie? To nie ten most. <laughs> To nie ten most, tak ten. <laughs> Znak, sygnał, znak, sygnał, czapka. <laughs> Znak, sygnał, czapka, papo Smerfie. <laughs> O Jezus, Adi na burmistrza Bursztynowa, no. A jak ten, <laughs> mamy umówiony znak sygnał. No, także kochani, no naprawdę fajnie, cieszę się, siema Marku, cieszę się, że wbiliście, że pooglądaliście, kto był, nie wiem, ile to trwało, ponad godzinę, nie? Półtorej godziny czy coś takiego. Myślę, że każdy, kto był na tym live'ie, ani razu nie ziewnął, ani razu się nie... Gdzie ty uciekasz mi, Stefano? <laughs> Ani razu nikt nie ziewnął, ani myślę, że nawet nikt się nie znudził. No bo było fajnie, ciekawie. No wiadomo, jeszcze gdzieś tam jak na prelekcji pojawiło się zdjęcie mojej babci z moją mamą, z moim wujkiem. Skinol się pyta, czy jest tu ktoś na sali, kto jest na tym zdjęciu. <laughs> To było na moście, na tym moście na ulicy Chopina, obecnej ulicy Chopina. Zdjęcie z tego mostu to była moja babcia, moja mama i mój wujek. To zdjęcie. No i dziękuję, Dareczku, dziękuję, bardzo mi miło. I oczywiście na koniec fajna wspominajka dla wszystkich, którzy by nie mogli pójść na żywo, zobaczyć tego mostu, tego najstarszego mostu żelbetonowego w Polsce. Zaproszenie, siema, siema Żaluzja, zaproszenie na kanał Adi Wejherowo, zaproszenie na film o wejherowskiej cementowni. No to wiecie, no jestem cząstką tego i to jest fajne, nie? I to jest zarąbiste, to jest świetne. Co tu dużo mówić? Naprawdę petarda. <laughs> Aj. Mam dzionek zrobiony. Mam dzionek zrobiony. W ogóle mieliśmy dzisiaj z Ulą. Ula przyszła do domu, mówi, może na bursztyn skoczymy, taki sztorm jest, ale nie ma tego wiatru. Wiatr jest zachodni i... Ale po prostu chcieliśmy iść na spacer, ale ja mówię, Urszula, no Skinol ma do lasu kiedy? Byliśmy w sobotę. Urszula mówi na bursztyn, ja mówię, no kurę, a Skinol ma A to nie, nie, jak już się umawiałeś, to jedź ze Skinolem, Skinolowi też będzie bardzo miło i o wejściu numer 5, <laughs> Czenczen, o wejściu numer 5 to jest historia czarnych kciuków, to ja mogę z tobą o tym wejściu przy zimnym, zimnym zrobić prelekcję. <laughs> Czenczen, to mogę z tobą, kurę, to mogę z każdym z was, każdym z czarnym kciukiem zrobić prelekcję. Kurę, no ja bym chyba nie dał rady z każdym czarnym kciukiem zrobić jednej slajdy zimnego, zimnego. <laughs> O, to by było za dużo. Taki He-Man, ja jeszcze nie jestem na potęgę posępnego czerepu, to ten czerep jeszcze tyle nie zdoła udźwignąć, nie? <laughs> Ale co nieco potrafię, nie? <laughs> Co nieco potrafię, także na spokojnie w lipcu jak się zobaczymy, siema Waldek, w lipcu jak się zobaczymy, no to na potęgę posępnego czerepu <laughs> coś tam zrobimy, nie?
W temat, Paweł, to musisz ty wiedzieć, czy ty się chcesz wkręcić w temat. Nikt cię w to nie będzie wkręciał, siema Roki, to ty musisz sam wiedzieć, sam to poczuć, bo ja mówię, dużo ludzi, którzy myślą, że to jest tak fajnie, a po dwóch, trzech wypadach zniechęcają się, no bo widzą, jakie są realia, jaka jest rzeczywistość kopania kapsli i złomu, no. To trzeba lubić, po prostu to trzeba lubić. To trzeba zrozumieć, że się idzie w teren, a nie po skarby. To trzeba zrozumieć tą jedną podstawową rzecz, bo jak będziesz chodził po skarby, to po pierwszym wypadzie będziesz miał wszystkiego dosyć, a jak będziesz miał przyjemność z pójścia w teren i pochodzenia sobie, spotkania się z kumplami, czy po byciu gdzieś tam po obcowaniu z naturą, to zrozumiesz, że to jest naprawdę świetne. Tak zresztą jak każda aktywność fizyczna na świeżym powietrzu, nie? Chciałbym kupić działkę w Karwi. O Jezus, to są grube pieniądze, nawet nie wiem gdzie, no. No, ja wiem, Jolcie, ja wiem, oślepię wszystkich dookoła, nie? A no to okej, Pawełku, no. No bursztynki, no wiadomo, to jest tak samo jak bursztynki, no. Ja bursztynki traktuję jako spacer, nie ukrywam, że chciałbym coś znaleźć, ale jeżeli nic nie znajdę, to się cieszysz z fajnego spaceru, chociaż na ostatnim moim bursztynkach, który widzieliście w Karwi, no to taką miałem, kurczę, niemiłą przygodę, bo wpadłem, jak to mówią mieszkańcy morza, w lisią dziurę, w lisi dół, malutką działkę. A nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Jak coś, to pisz do Rafona. Siemandero Darek. Może Rafon jest bardziej ogarnięty. Ja tam w terenie nawet się nie zagłębiałem i jestem totalnym lajkonikiem w tym temacie, nie? Tak jest, Waldek. Samo wyjście w teren to już jest mega, mega mistrzostwo i mega petarda, nie? Jezus, Dareczku, dziękuję ci ślicznie. No taki mamy zamiar w sobotę, ale będziesz razem z nami, Darku. Będziesz razem z nami na tym zimnym, zimnym. Mówię ci szczerze, będziesz razem z nami i będziesz pozdrowiony. <laughs> Będzie twoje zdrówko. Dziękuję ślicznie. Dziękuję ślicznie, naprawdę. Także, no mówię, ten bursztyn to też już wiem, że fajniej to iść w dwójkę, nie niż samemu. Wpadłem do pasa, kurę, przy samym brzegu i nie mogłem wyjść. Masakra jakaś, przerażenie w oczach. Jakbym był bez woderów, tylko w butach normalnych, to by było po mnie, nie? Po butach, po wszystkim. A tak jakoś się wyczołgałem i to naprawdę było na brzegu. Tam, gdzie woda i piach. A wpadłem po pas.
Oj Marek, zarąbista sprawa. Bursztynki, no jest petarda. Bursztynki są petarda. <laughs> Bursztynki jutro chyba... Tak, no. Ja wiem, Jolcia, ja wiem, o co chodzi, no. Oślepię tą lampą wszystkich, wszystkich oślepię, wszystkich kurę załatwię, a ja jedyny będę szukał, taki jestem, no, a on już jest zniechęcony do bursztynów, no. Dzień dobry, detektor Holigan, dzień dobry. Ja już też, kochani, kończę tak na szybciutko, Czupakabra, bo live był, no a muszę iść do domku, bo praktycznie z Urszulą tyle co obiadek zjedliśmy, nie? Stał koleś w czapce, wielka flaga Norwegii, od razu... <laughs> To by było, nie? To by było. No już za to mi się tak dostaje. Tu Norwegia, kurę, tu Norwegia. Tu Norwegia, a to wszystko tylko z pojemników na PCK, nie? <laughs> Własnoręcznie wydłubane, no. Darek, ciekawy jestem, wiesz, to byś musiał bardziej się zgłębić w temat, czy faktycznie ich nie ma, nie? Czy faktycznie ich nie ma, bo mogą być. Możesz być zdziwiony, że mogą być, no. Ale Paweł, ja się tym zupełnie nie przejmuję. Ja się tym zupełnie nie przejmuję. Ci, co gadają, to po prostu nie mają własnego życia, no. Nie mają do czego się przypierdzielać, nie mają o czym gadać. Jak już gadają o mnie, no to bardzo dobrze, no. Jestem tylko ciekaw, czemu na ulicy nikt tego w twarz nie powie, nie? No, te wszystkie hejterki chodzące. Byle jaka by gadali i żeby nazwiska nie przekręcali, to jest najważniejsze. Żeby gadali ADI WEJHEROWO, im więcej gadają, tym większe zasięgi się robią. <laughs> Michał, hi, hi, du forsten Norsk, Hilsen, Stroming und Emil Zdrewutni. Dalej ja nie wiem, po norwesku to ja tylko surströmming i Emil Zdrewutni. Nic więcej ja nie umiem po norwesku, nie? Ale ważne, w główkę mam ciepło, tu mam cieplutko, fajnie i z tego się cieszę, nie? Także kochani, lecę na chatę, dziękuję wam jeszcze raz za tego live'onga. Dziękuję Radziu, dziękuję Dareczku za wsparcie na zimne, zimne. Na pewno wasze zdrówko zostanie ze Skinolem gdzieś tam oczytane. <laughs> Oczytane. Dziękuję wam za tego live'a z biblioteki, że byliście, że oglądaliście. Pamiętajcie, No, żeby zostawić tą łapkę, zostawić chociaż jakiś taktyczny komentarz. Nie, Sławciu, bo to jest, dostałem od Urszuli na Mikołaja, także nie ma nawet szansy, nie? Nie ma szansy. Dostałem od mojej kochanej małżowinki na Mikołaja taką moją czapkę, zawsze o takiej marzyłem, chciałem mieć tą czapkę i taka mi się podobała. Dziękuję, Ezechiel. I po prostu dostałem, no. I tyle. <laughs> Nie jest to z PCK, z pojemnika. <laughs> Nie jest to z pojemnika PCK. A naprawdę mi do twarzy. No powiedzcie, że mi nie do twarzy. No jak wyglądam? Kurde, jak chodząca reklama makrel wędzonych, nie? No powiedzcie, czy ja bym się nie nadawał na reklamę tej wędzonej makreli? Takiej prosto z kutra? Siwa broda, tu kurde te granaty. No kurde, no. Siema Maliniak. Tu norweska czapka jeszcze z pomponem. No normalnie, no człowiek z kutra reklamujący wędzone makrele, no. <laughs> No, jak kapitan statku. Dziękuję wam ślicznie. <laughs> Szwedzkie śledzie. <laughs> No, hej, tam na łajbę wejdźcie, hej, tam polejcie więcej, bo to są właśnie wejherowskie opowieści. Hej, tam kolejkę nalej, hej, wybijmy wreszcie to robi doskonale morskim opowieściom. Jeszcze kurde, szanty potrafię zaśpiewać, ja pierdzielę, no. Czy wy widzicie? Człowiek orkiestra, człowiek wielu talentów. Gdzie to będzie lepiej, nie? <laughs> Gdzie będzie lepiej? Dziękuję wam jeszcze raz, kochani, za tego live'a. Jutro wlatuję film z wykopek. W czwartek widzimy się na live'ie, nie? W czwartek widzimy się na live'ie o godzinie 20. I tyle. Miłego wieczoru wam wszystkim życzę. Buziaczki, papaśki, całuśki. <laughs> Znalazł mi się hiszpański ten, jo. <laughs> Nara, trzymajcie się. Stefan, idziemy do Uli. Cia!